Jest bardzo gorąca. To jest tak dobre. Cześć kochani, witam Was u mnie na kanale. Cieszę się, że widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie dzielę się swoim stylem życia, swoją dietą niskowęglowodanową i pokazuję, co u mnie, jak żyję w Hiszpanii. Cieszę się, że jesteście ze mną. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać swój dzień jedzenia niskowęglowodanowego. Dawno tego nie robiłam, a wiem, że cieszą się takie dni moje jedzeniowe dużym zainteresowaniem, także dzisiaj będziecie mogli podejrzeć moją kuchnię. Przygotuję trzy posiłki niskowęglowodanowe, śniadanie, drugie śniadanie i obiad, kolację. Dla przypomnienia, dla tych osób, które widzą mnie pierwszy raz, mam insulinooporność, hashimoto i niedoczynność tarczycy. Dzięki diecie niskowęglowodanowej udało mi się zajść w ciążę, bo jak dobrze pamiętam, trzech latach starań, nie wiem dokładnie, ale przechodząc na dietę niskowęglowodanową, przechodząc na post przerywany, zaszłam w ciążę, ustabilizowałam swoją glikemię, moje hashimoto jest w remisji, cukry są po prostu idealne, także ta dieta mi doskonale służy. Do tego schudłam, czuję się wyśmienicie, mam masę energii. Przy trójce dzieci to jest naprawdę, e, <laughs> że tak powiem, rzadkość. Moja energia w ciągu dnia jest rozłożona równomiernie, starcza mi energii na cały dzień, <laughs> bez potrzeby przysypiania, tak jak mówiłam. Także ta dieta jest dla mnie doskonała. Zachęcam Was do tego, żeby spróbować faktycznie zmniejszyć przynajmniej ilość węglowodanów w diecie, bo zjadamy ich za dużo. Zobaczycie, że poczujecie się dużo lepiej, schudniecie, Wasze stany zapalne w organizmie wyciszą się, poczujecie moc energii. Sami sprawdźcie. Ja śniadanie ostatnio zjadam troszeczkę później, bo wożę Vincenta do przedszkola, wypijam rano szklankę ciepłej wody z odrobiną soli kłodawskiej dla oczyszczenia jelit, dla lepszego samopoczucia. Teraz zrobię sobie szklaneczkę wody z sokiem z cytryny i zabiorę się za śniadanie, które będzie dzisiaj wyjątkowo dobre. Mamy jeszcze sezon na cukinię. Pokazywałam Wam ostatnio przepis na lasagne z makaronem z cukinii. Podlinkuję oczywiście tutaj w opisie do filmu. Ta lasagna jest palce lizać, przepyszna. A dzisiaj pokażę Wam przepis, danie z kuchni włoskiej.
Piekarnik rozgrzewa się, bo będziemy przygotowywać scarpaccie, taki placek z cukinii, włoski placek z cukinii. Do tego będzie nam potrzebny mocno rozgrzany piekarnik. Także ja już to robię, żeby skrócić odrobinę czas, ponieważ jestem już głodna. Także chodźcie, zobaczycie, jakich składników użyję do scarpacci. A składników mam tutaj tylko trzy. Cukinię, ser parmezan oraz mąkę łubinową. Na początek zetrę cukinię. Wychodzą z tego takie cieniutkie plastereczki, także bardzo fajne. Odrobina soli, tak żeby cukinia zmiękła, pomieszam ją. Cukinia zmiękła, puściła już sok, także odcisnę ją w ściereczce.
Tak wygląda to danie przed upieczeniem. Wkładam teraz do nagrzanego do dwustu stopni piekarnika. Będę zapiekała około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut i później będzie pyszne i chrupiące. Scarpaccia jest w piekarniku, za chwileczkę będzie gotowa. Jako dodatek przygotuję coś szybkiego. Dzisiaj nie będzie jajek, będzie pasta, pasta twarogowa, serka takiego homogenizowanego, bym powiedziała, naturalnego i z awokado. Składniki na pastę: awokado, serek twarogowy, czosnek oraz cytryna. Zapiekanka z cukinii jest już gotowa. Nie mogę się doczekać, aż ją spróbuję, bo wygląda jak milion dolarów. Jest bardzo gorąca. Słychać zresztą, że syczy. Jak pachnie. Zaraz robię próbę, zabieram się za śniadanko. Mam swoje śniadanko, jestem już naprawdę bardzo głodna i wiem, że wszystko będzie przepyszne. Jeśli będziecie robić tą zapiekankę z cukinii, to najlepiej zrobić ją wcześniej, ponieważ ona taka na ciepło, świeżo zrobiona jest miękka, a jak odstoi, to robi się chrupiąca, także będzie fajna, chrupiąca. Dla mnie mimo wszystko taka będzie doskonała, bo jest również pyszna. Mm. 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 To jest tak dobre, że chyba nie potrafię tego określić słowami. Jest to po prostu przepyszne. Niebo w gębie. Próbuję pastę. Pasta jest w tym wypadku źródłem białka, także takiego białka tutaj w posiłku nam oczywiście potrzeba.
Moje śniadanie dziesięć na dziesięć daje dziesięć. Jest przepyszne. Niech mi ktoś powie, że kuchnia niskowęglowodanowa nie jest pyszna. Jest pyszna. Wystarczy trochę kreatywności i jest naprawdę smacznie. Śniadanie było wyjątkowo pyszne, bardzo się najadłam. Myślę, że dopiero za około cztery godziny zgłodnieję, jak nie dłużej. Różnie to ze mną bywa, na ogół zjadam śniadanie w chwili obecnej około dziesiątej, jedenastej, drugie śniadanie <laughs> czasami około piętnastej. Zależy, jak jestem głodna i około siedemnastej, osiemnastej ostatni posiłek, który staram się, żeby nie był zbyt duży. Z tego względu, że te wszystkie posiłki trochę mi się poprzesuwały, a nie chcę jeść później niż o godzinie siedemnastej, osiemnastej. Także tak wygląda obecnie mój, e, mój dzień jedzeniowy. Teraz zabieramy się za drugie śniadanie. Na drugie śniadanie planuję zrobić ciacho, bo mam ochotę na ciacho. Czasami wrzucam sobie właśnie jako drugie śniadanie kawałeczek ciasta. Ciasto będzie oczywiście niskowęglowodanowe. E, ja je zrobię z truskawkami, bo miałam w lodówce mrożone truskawki. Gdybym miała mrożone maliny lub borówki, zrobiłabym z malinami lub z borówkami. Także możecie wykorzystać tak naprawdę każde owoce, również świeże. Ale zanim zabiorę się za moje drugie śniadanie, przygotuję szybciuteńką maczę, bo jak wiecie, jestem typem człowieka, który uwielbia maczę. Macza jest bombą antyoksydantów, jest niezwykle zdrowa, do tego uwielbiam ją. I życie bez maczy dla mnie nie ma sensu. Także zabieram się za maczę i później za drugie śniadanie. Dajcie w ogóle znać w komentarzach, czy przekonaliście się do picia maczy i jak Wam smakuje. Ja przygotowuję dzisiaj maczę na zimno, bo jak wiecie, jestem w Hiszpanii, a mamy doskonałą pogodę, ponad dwadzieścia stopni, między dwadzieścia a trzydzieści, różnie to bywa. Także zrobię sobie maczę na zimno, żeby się chłodzić. Oczywiście w Polsce wiem, że jest chłodniej, także zróbcie sobie swoją ciepłą maczę i będziemy dalej gotować. Maczę mieszam moim mieszadełkiem, to już jest chyba moje trzecie mieszadełko z kolei, bo piję około dwie trzy filiżanki maczy dziennie, także to cudo kosztuje trzy euro i nie wytrzymuje <laughs> moich wypijanych macz. Macza jest już spieniona, nie ma w niej grudek. Oj, kapie mi coś na ziemię. Zaleję ją teraz zimną, filtrowaną wodą i to jest właśnie moja macza. Zdróweczko, kochani.
Pyszna, uwielbiam. Ja będę sobie popijać moją maczę. W międzyczasie pokażę Wam, z jakich składników przygotuję dzisiejsze ciasto. Piekarnik jest już nagrzany, także nie pozostało mi nic innego, jak zagnieść ciasto i wrzucić do piekarnika. A to są składniki na moje ciasto. Erytrytol, mąka łubinowa, mąka kokosowa, jaja, olej kokosowy. Do tego będzie nam potrzebna jeszcze soda oczyszczona i wanilia. Na początek spryskuję foremkę oliwą z oliwek. Zmoczyłam rękę, żeby łatwiej mi się przesuwało ciasto. Mam tutaj miseczkę truskawek, parę borówek. Wyłożę je teraz na ciasto. Tak wygląda ciacho przed upieczeniem. Wstawiam je teraz do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni. I to jest mój moment, gdzie sobie mogę usiąść i napić się w spokoju maczy, bo za chwileczkę jadę po Vincenta do przedszkola. Vincent wrócił już z przedszkola, zdążył zasnąć. Ja wyłączyłam już ciasto i zabieram się za swoje drugie śniadanie. A zobaczcie, jak to ciasto wygląda. A jak pachnie. Mm, będzie pyszne. Posypię je teraz pudrem z erytrytolu.
Nareszcie próbuję swoje drugie śniadanie, które prezentuje się całkiem fajnie. A jak pachnie? Oczywiście mocno truskawkowo i mocno wanilią. Myślę, że będzie pyszne. Mm. Jak dla mnie jest idealne, nie jest mocno słodkie, jest takie akurat. Moje drugie śniadanie to był strzał w dziesiątkę. Tego mi było trzeba. Czasami potrzebujemy zjeść kawałeczek ciasta. Ja miałam taką potrzebę i staram się siebie słuchać. Jeśli mam ochotę na kawałek ciasta, to przygotowuję ten kawałeczek ciasta na drugie śniadanie, bo tak mi jest najlepiej drugie śniadanie zjadać na słodko. I dzięki temu, że dbam o swoje potrzeby, nie mam potrzeby zapychania się słodyczami sklepowymi. Także po takim pysznym drugim śniadaniu nie będzie mi się chciało teraz na pewno w najbliższym czasie jeść, chociaż obiadu kolację przewiduję na około godzinę osiemnastą. Wyskoczyła nagła sprawa, muszę jechać z psem do weterynarza. Jestem już w domu, wróciłam od weterynarza, z Luffy jest wszystko w porządku, był to drobny zabieg. Mogę się teraz zabrać za swoją obiadokolację i będzie to naprawdę ekspresowa obiadokolacja, bo mamy już dosyć późną godzinę. Dzisiaj nie przygotowałam obiadokolacji wcześniej, ale przygotuję ją na bieżąco i będzie ona naprawdę bardzo szybka. A przygotuję szaszłyki, szaszłyki krewetkowe. Przygotuję je na grillu elektrycznym, będą one podane na sałatce, wszystko będzie słodko, ostre, także takie jak lubię. A dlaczego warto jeść krewetki? Dlatego, że są świetnym źródłem białka, a do tego są pełne witamin takich jak cynk, selen, czy też jod oraz zdrowych kwasów omega trzy. Także to tak w skrócie, bardzo warto je jeść. Ja staram się jeść owoce morza przynajmniej raz w tygodniu, tak jak i ryby. I zachęcam Was również do tego, ale jeśli faktycznie nie lubicie owoców morza, to możecie takie szaszłyki wykonać na przykład z indykiem lub też z kurczakiem. Mam tutaj miseczkę z krewetkami. Moje krewetki wyglądają tak, są dosyć duże. Krewetek mam tutaj około czterysta gramów. Wszystkich nie zjem, myślę, że połowa, połowa porcji będzie to taka połowa na jedno danie. Krewetki przyprawiam solą, czosnkiem w proszku, sos piri piri. Jeśli nie macie sosu piri piri, możecie dodać ostrą paprykę. Sos sojowy, pieprz, sok z pomarańczy. Dodaję jeszcze pastę z papryki.
Grill już się rozgrzewa, ja spryskuję krewetki oliwą z oliwek. I to jest mój ostatni posiłek wykonany w przeciągu dziesięciu minut, bym powiedziała. Bardzo szybko, a jak wygląda i jest naprawdę pełno odżywczy, wysokobiałkowy i, i będzie pyszny. Kochani, kuchnia jest jak po bojowisku, <laughs> jest do sprzątnięcia, bałagan, ale jest też pyszne danie. Zobaczcie, to danie przygotowałam naprawdę w przeciągu, bym powiedziała, dziesięciu do piętnastu minut. Nie patrzyłam na zegarek, ale bardzo szybko. Krewetki smaży się, jeśli smażycie oczywiście na patelni, czy też grillujecie. Jedną stronę około trzy minuty, także bardzo szybko, szybka marynata, sałatka i gotowe danie. Ja jestem już przy swojej obiadokolacji, która wygląda tak. O, tutaj przyszedł Vincent. Vincent będzie też wcinać.
Tania.
Nie chcesz spróbować? A myślę, żeby Ci to posmakowało.
Tam.
Chcesz spróbować? Próbujemy.
Mama. O, o, tato.
Szaszłyk krewetkowy jest doskonały, a sałatka, która jest lekko słodka, świetnie dopełnia się właśnie z ostrością krewetek. Także kochani, ja lecę dokończyć swoją obiadokolację i żegnam się powoli z Wami. Widzimy się w kolejnym odcinku. Oczywiście zachęcam Was do komentowania tego filmu, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, oraz do kliknięcia ikonki dzwoneczka. Widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaczki, trzymajcie się ciepło, pa pa!